Nie wiem, jak inaczej to nazwać, co teraz będę robił, jednak na specjalną prośbę pewnej osoby spróbuję. Mianowicie a, zrobić poradnik w pigułce od A do Z, jeżeli chodzi o sam początek tutaj naszej e, zabawy w Lords Mobile. Dla-, dlatego większość rzeczy będę pokazywał na właśnie tym koncie, dlatego że jest to moje subkonto e, stworzone całkiem niedawno. Więc dobrze. Zacznijmy od e, podstawowej rozbudowy, zanim zaczną się jakiekolwiek tutaj potyczki. Więc tak, podstawowa rozbudowa jest taka, że w tym miejscu zawsze budujmy po prostu koszary i obok szpital. Mm, ze względu po prostu na to, że nie wiem czemu jakoś tak intuicyjnie wiemy, że tu są koszary, a że tu jest szpital, tu magazyn, bo tylko tutaj możemy go zrobić, tutaj tworzymy strażnicę, wiadomo, mur. Dobra, i teraz tak, jeżeli chodzi natomiast o surowce, jak już wcześniej wspominałem, budujemy tylko jedno gospodarstwo, ponieważ całą resztę pobieramy z plecaka. Na samym początku, na samym początku naszej gry tutaj, jeżeli nie mamy zamiaru wkładać w ogóle pieniędzy, możemy wybudować trzy cztery gospodarstwa, żeby nasze wojsko, które będzie mm, tak zwane T jeden, czyli T jeden, T dwa, T trzy, T cztery. Te wojsko będziemy mieli tutaj, jeżeli chodzi o możliwość budowy od samego początku. Jest ono najsłabsze, ale też najszybsze. Chodzi tu o prędkość. Ono się później przydaje do zbierania surowców, jak już mamy po prostu wojsko T trzy. I teraz kwestia wygląda tak, że kiedy, jeżeli chodzi o potyczki, to zawsze jeżeli będziemy mieli jakąkolwiek potyczkę musieli stoczyć, o na przykład powiedzmy czysto hipotetycznie e, odwołam sobie wojsko, nie zrobiłem jeszcze tej potyczki, to jest os- ostatnia potyczka, ósma. E, zrobię atak i powiedzmy zrobię wyczyść i Wezmę dwieście dziewięćdziesiąt sześć i pokaże się taka informacja, że wróg jest za silny, to będzie oznaczało, że musimy zbudować jeszcze więcej jednostek, e, albo ulepszyć po prostu zamek, e, w tym momencie, e, żeby po prostu móc taką potyczkę stoczyć, bo za każdym razem, kiedy ulepszamy zamek, możemy, e, większą, e, aż do dwustu tysięcy w tym momencie, e, limit armii, mm, w sensie wysyłanej armii gdziekolwiek, e, możemy do tego stopnia zwiększyć. I za każdym razem, jak z-, polepszamy właśnie tutaj zamek, e, takie rzeczy się, ym, tutaj zwiększają. Zwiększa się też limit armii. Czym jest limit armii? To jest ilość, e, możliwych wysyłanych, e, jednostek. W sensie mo-, może nie tyle co jednostek, co batalionów. O, tak bym to mógł, e, nazwać. Czyli na przykład w tym momencie ja mogę na surowce, e, po prostu dać, e, maksymalnie cztery bataliony, które będą zbierać surowce, które będą uczestniczyć w bitwach w gniazdach jednocześnie. Chodzi o to, że jednocześnie. Na przykład na głównym koncie w tym momencie mam, e, możliwość, żeby, e, wysyłać takich, e, mam limit pięć. Limit można też zbadać. Mm, mm, jest on konkretnie, mm, nie pamiętam teraz, chyba w dowództwie armii. Nie, nie w dowództwie armii. W ulepszeniach wojskowych. O, tak, większa armia. Limit armii zwiększa się o jeden, jednakże no sami widzicie, że jest tutaj na, naprawdę olbrzymia pot-, potrzeba, ym, tak jakby, y, ym, przebadania wielu innych, y, aspektów, które są mniej przydatne na samym początku, aniżeli to, co zaraz pokażę. Więc, y, to, co najpierw należy zbadać, to polowanie na potwory. Mm. Badać tego jak najwięcej, ile się po prostu da. Ja na razie zbadałem na subkoncie sobie tyle, bo tak jak mówię, to jest moje subkonto, jednakże tak jak mówię, e, jest to ba-, najbardziej opłacalne. Najpierw najszybciej pójdzie na początku gospodarka. Gospodarka powiedzmy tak do piątego poziomu pójdzie najszybciej, więc zacznijmy od gospodarki, później jedziemy polowanie na potwory. Następnie po polowaniu na potwory już zaczynamy tutaj przygodę z wojskowymi.
badaniami. Potrzeby, potrzeby ulepszania po prostu naszych jednostek są takim jakby już wtedy naszym priorytetem, dlatego że chcemy uczestniczyć w najazdach, chcemy uczestniczyć w mm, po prostu pospolitych ruszeniach, czy móc wysyłać komuś posiłki, czy nawet w tym momencie napadać na kogoś, jeżeli po prostu mamy sobie taki kaprys, no bo w końcu jest to mimo wszystko gra wojenna. E, tutaj e, nie pamiętam, ale chyba na siedemnastym poziomie zamku odblokowuje się jeszcze statek handlowy. Ten statek handlowy daje możliwość wymiany czegoś za coś. Na przykład tutaj złota za, mm, powiedzmy w tym momencie em, kamień. Jeżeli chodzi o te gwiazdki, gwiazdki oznaczają w tym momencie, co jest, jak to jest pol- mocno polecane. Czyli tu jest tylko na jedną gwiazdkę polecane, zatem jest to słabo opłacalne. E, tutaj na dwie, więc już bardziej. Aczkolwiek e, moje zdanie jest takie, że ja zawsze na przykład <laughs> używam e, statku do tego, żeby e, jakiekolwiek przyspieszenia sobie dawać. Więc tak sytuacja się przedstawia. Jeżeli chodzi natomiast o początkową ilość koszar oraz początkową ilość szpitali, to raz, dwa, trzy, cztery szpitale. Tyle w sumie co mam na głównym koncie w tym momencie na maksymalnym poziomie i cztery koszary. Dlaczego tyle? Tyle na początku, później robię przebudowę. Dlatego też, że jeżeli ustawiłbym tutaj sobie tylko na przykład parę koszary, czyli liczba mnoga, mm, nie wiem jak to odmienić, dwa budynki z koszarami, no to w tym momencie mm, mogłoby się wydarzyć tak, że bardzo mała ilość jednostek byłaby tworzona i musiałbym non-stop praktycznie siedzieć w telefonie. Jeżeli chodzi o dwory, budujemy ich jak najwięcej oraz na jak najwyższe poziomy, z tego też powodu, że dzięki nim możemy szybciej e, tworzyć jednostki. Teraz jeżeli chodzi o e, pospolite ruszenia czy napady na e, gniazda. Dobra, mm, to muszę zbadać jakieś tam sobie gniazdo. Powiedzmy gniazd-, mroczne gniazdo trzy. Oczywiście zwiat też musimy ulepszyć przynajmniej na piąty poziom w tym momencie, to jest taki minimum. Robimy sobie zwiat. I teraz, jeżeli mamy być liderem takiego ruszenia, to musimy zwrócić uwagę w tym momencie na to, po pierwsze, jakie są pułapki, Te pułapki akurat w tym momencie są przeciwko kawalerii, kolce są i jest to dziesięć tysięcy oraz przeciwko włócznikom. Boże, co za... Zaraz ruszenie zrobię na to gniazdo, bo to będzie po prostu prościzna. Okej, a następnie patrzymy, jakie tutaj jednostki, jakie jednostki e, są po prostu w tym gnieździe, żeby móc dobrać jednostki, które my będziemy wysyłać. Jeżeli już jesteśmy na tyle silni, że możemy sobie na nie wiadomo co pozwalać, no to wiadomo, że nas to nie interesuje, ale w tym momencie staramy się dobierać kontry. Czyli tutaj jest trochę patowa sytuacja ze względu na to, że są y, strzelcy y, i kawaleria, y, gdzie na strzelców y, dobra jest kawaleria. Mm, znaczy, przepraszam, na strzelców dobra jest piechota, a niestety kawaleria w tym momencie jest dobra na piechotę, więc tutaj patrzymy, czego jest więcej. Widzę, że jest więcej kawalerii, a co za tym idzie, oznacza to, że muszę dać więcej łuczników i mniej piechoty. No i kawaleria tak naprawdę w tym momencie na takim gnieździe akurat jest zbędna, aczkolwiek e, no ja mam to do siebie, że zawsze mimo wszystko ją daję. Tutaj chyba mogę nawet dać na dziesięć minut, jeżeli chodzi o gniazdo, więc robię sobie powiedzmy mm, dziesięć minut. Daję bohaterów oczywiście. O, tego będę musiał ulepszyć. I każdy z bohaterów jest odpowiedzialny za coś innego. Jeżeli chodzi o bohaterów, to zawsze mamy napisane, co oni dają. Tutaj, jak widzicie, ten daje akurat atak piechoty i atak pułapek na legendarnym poziomie. To, jak wiele daje dany bohater tutaj, zależy też od jego ramki. Jeżeli miałbym na przykład złotą ramkę na tym, na kawalerii, na Rycerzu Śmierci, to byłyby to, byłaby to dużo większa odporność, aniżeli jest teraz. No ale jest jaka jest, więc no. I to jest taki mój e, batalion, który można sobie zbadać, który jest typowo podłożony po prostu pod e, gniazdo. Ale tak jak e, powiedziałem przed chwilą, tutaj trzeba odrobinę to zmienić. Damy więcej łuczników. O, damy więcej łuczników i po prostu w tym momencie robimy sobie pospolite ruszenie. Piszemy na czacie dołączać, byle szybko, na przykład.
Ok. No i z drugiego konta tak naprawdę daję wszystko, co mam w tym momencie, ponieważ niespecjalnie mi na tym koncie zależy. No więc daję sobie tak po prostu o. Myślę, że teraz to chyba bym sobie ze spokojem nawet poradził, tak? Zobaczymy, czy trójkę zrobię na dwóch swoich kontach. Zaraz się o tym przekonamy. Należy pamiętać, że zawsze należy też pomagać innym. Tutaj aktualnie jest bonus. Bonus jest napisane, że zeruje się codziennie o czternastej. Codziennie o czternastej zeruje, zeruje się liczba monet gildii, którą możemy zdobyć. To jest y, taka podstawa. I od wtedy y, tak naprawdę zdobywamy monety na nowo, czyli dziennie, teraz jest akurat razy dwa, ale normalnie jest czterdzieści tysięcy i później po prostu y, kiedy minie ta godzina czternasta, tak czy siak się to wyzeruje. No i w tym momencie mm, zbieramy monety od nowa, dodajemy je sobie jako nowe monety. Tutaj też y, mam takie itemy już pod atak oraz pod y, eko. Eko to oznacza, że typowo pod zbieranie. Y, wybaczcie, że mówię to tak bardzo... Y, skaczę z tematu na temat, ale nie do końca wiedziałem też, jak to zrobić. Dobrze, więc to są takie podstawy. Kolejną podstawą jest to, żeby zawsze w każdym poradniku praktycznie powinienem to mówić, żeby chować wojsko, jeżeli nie mamy tarczy razem z dowódcą do schronu. A jeżeli mm, na przykład chcemy wysłać wojsko na pole, no to schowajmy do schronu taką ilość, żeby po odjęciu odpowiedniej ilości naszych żołnierzy, jak nas zaatakują, tak na wszelki wypadek, mimo wszystko ca- całość wylądowała w szpitalu i żeby nikt nie zginął. I należy pamiętać też o tym, że jeżeli mamy już naprawdę duży nadmiar wojska, no to jednak jakby na to nie patrzeć, chowajmy po prostu lidera wraz z jedną jednostką. I tyle wystarcza. Reszta stoi sobie na murach, bo możemy sobie ustawić stacjon... Boże, kogo ja tu ustawiłem? Dlaczego akurat jego? Stacjonujących akurat na murach w tym momencie. Ustawiłem nie tych, co trzeba, jak widzę. Aha, ale nie mogę ich teraz zmienić. Okej, dobra. Okej, to zmienię to później. E, to są bohaterowie, którzy dają e, premię naszej obronie.
No i dzięki temu e, też kiedy y, ktoś nas będzie chciał zaatakować, my w tym momencie, o, dostałem co chciałem, to my w tym momencie będziemy mogli e, się lepiej bronić. Jeżeli chodzi natomiast o e, etapy, które przechodzimy bohaterami, no to e, trzy gwiazdki oznaczają, że żaden z naszych bohaterów nie zginął, dwie, że jeden, no i powyżej jednego już jest tylko jedna gwiazdka niestety. Mm. Jeżeli e, chcemy, nie musimy za każdym razem przechodzić jakiegoś etapu, na przykład jeżeli coś jest nam potrzebne, jeżeli mamy go na trzy, trzy tutaj koronki, to możemy sobie po prostu go wyczyścić, jeżeli poszukujemy jakiegoś itemu, żeby wzmocnić naszego bohatera. Powiedzmy ją. Dobra, nie, ją akurat nie, bo tu nie mam jeszcze dostępu. Aczkolwiek jego na pewno. O, tu potrzebuję na przykład szkaradztwo, jest to e, w tym momencie mm, z bombowego goblina. E, nie zawsze oczywiście będzie ono wylatywać, aczkolwiek przeszedłem na trzy koronki, co oznacza, że mogę w tym momencie sobie po prostu wcisnąć. E, zawsze jest razy dziesięć, nawet jak możemy więcej razy, bo tutaj jest napisane, ile potrzeba do tego wytrwałości, a nasza wy-, wytrwałość jest tutaj. Wytrwałość odnawia się co sześć minut o jeden punkt. Ja mam akurat zwiększoną, dlatego że sobie to zbadałem. To też jest tutaj w badaniach, w przywództwie armii, jak się nie mylę. Ok, to tyle jeżeli chodzi o to. Jeżeli chodzi o rozbudowę tutaj natomiast, to tak jak mówię, na początku możemy sobie dać więcej gospodarstw, a potem lecimy po prostu, no moim zdaniem w tartaki, no bo mi zawsze brakuje drewna. Zawsze, dosłownie zawsze. Jeżeli chodzi o rozbudowę zamku, nie rozbudowujmy się za szybko z zamkiem, ponieważ jeżeli będziemy mieli niską moc, a wysoki level zamku, powiedzmy mamy moc trzy miliony, moc zawsze jest pokazana tutaj, a level zamku dwudziesty piąty, co brzmi w ogóle abstrakcyjnie w każdym razie, ale jeżeli mamy coś takiego, to jesteśmy bardzo łatwym celem i chętnie będą na nas napadać mimo wszystko, bo będą nawet czasami bez zwiadu będą po prostu nas atakować, licząc na to, że zdobędą surowce, bo żeby mimo wszystko budować już jakieś tam budynki na dwudziestym piątym poziomie, czy nawet zamek, potrzebujemy bardzo dużą ilość surowców, więc no różnie może to być.
Okej, dobra. To tyle, jeżeli chodzi o e, rozbudowę gniazda. Wspomniałem. No, czat. No i oczywiście wiadomo, prezenty. Prezenty, czyli w tym momencie widzę, że ktoś tu komuś kupuje. Chyba wiem, kto nawet komu, ale nie, ale nie powiem. Ok, jeżeli chodzi o prezenty, to po prostu trzeba atakować potwory. Patrzymy, czy pierwszy, drugi, trzeci, czy czwarty poziom. Są też oczywiście na piątym, ale na piąty to ja nawet nie, ja nawet sam nie będę wyskakiwał, ponieważ na to potrzeba kilku osób. A zatem sprawa przedstawia się następująco. Na pierwszy poziom, na ten, na który no mniej więcej do pięćdziesiątego powiedzmy levelu będziemy robić, bo po pięćdziesiątym levelu z silnymi bohaterami możemy już sobie tutaj radzić jak najbardziej. Sprawdzamy zawsze, jaka jest, jakie są mocne tutaj, przeciwko czemu są mocne po prostu dane potwory. I tutaj mamy wysoka odypy. Jest albo odporność, albo odporność magiczna. Tu jest akurat odporność, czyli na obrażenia fizyczne. A po czym poznać, czy mamy fizycznych bohaterów, czy magicznych? To oznacza, że to są magiczni bohaterowie, a cała reszta to są bohaterowie fizyczni z możliwością jakichś tam pojedynczych e, umiejętności magicznych, ale pojedynczych. Więc e, tak sytuacja się przedstawia, jeżeli chodzi o e, sam początek. Należy również pamiętać o tym, jakie rzeczy wylatują z czego, jeżeli chcemy budować sobie jakieś itemki. E, więc sprawa wygląda tak, że zawsze patrzymy i widzimy, co może wypaść z danego tutaj e, rodzaju, z danego rodzaju złoża, które będziemy eksploatować. Tyle, że na przykład z kamienia może wypaść platyna. O, zaraz pokażę. A nie wylatuje mi w ogóle, <laughs> dlatego że ona mnie bardzo nie lubi. Więc no tak po prostu czasem jest. Jeżeli chodzi, tak jak mówiłem, o rozbudowę, to to już zrobiłem, to już przeszedłem. Ok, doszedłem do tego momentu. Mm, o czym jeszcze wa- warto tutaj wspomnieć, tak dla początkujących? Tutaj mamy warsztat. W warsztacie mamy zawsze pokazaną, mamy gablotę i mamy pokazane itemy, które mamy oraz Tutaj też mamy pokazane itemy, które mieć możemy. To polega na tym dokładnie, że wchodzimy sobie w jakiś item, zawsze pokazuje na najwyższy poziom i na przykład potrzebujemy w tym momencie, nie wiem, wys- wysokiego ataku na potwory. Widzimy obrażenia podczas polowania na potwory i patrzymy, do którego levelu możemy to maksymalnie zrobić. Ja niestety już nie mogę nawet na drugi, ale mogę inne rzeczy sobie nawet na trzeci tutaj porobić. Więc tak sytuacja się przedstawia. Więc tyle, jeżeli chodzi o początki. Jeżeli będą jakieś pytania, piszcie śmiało. A co do chowańców, to może przejdę akurat później. Więc dzięki, trzymajcie się, to był Thalas, pozdrawiam, na razie i cześć.